Siema, dzisiaj nad jeziorkiem. Fajna pogoda. Tak to wygląda. A jestem dzisiaj przygotowany tak o. Dropshocik na lekko, na główce, klasycznie jigowej i na ciężko. Tak pływałem po jeziorze kilka godzin bez brania. W końcu po godzinie trzynastej trafiłem na ławicę okoni, która chciała ze mną współpracować, no ale zabrakło trochę szczęścia. Zobaczcie sami.
O, już mamy trzynastą dziesięć, a ja dalej jestem bez brania. Słońce tak wali. Można w samej bluzie siedzieć. Jest mega ciepło dzisiaj. Siedzi. W końcu. Okoń będzie. Czuję, jak bije. O! Calutkiego. O, właśnie po te rybki tutaj dzisiaj przyjechałem. W końcu cię mam. Do siateczki, bo ostatnio wypuszczałem i, i kończyły mi się brania. Jest. Spadł. Jest. Ja pierdzielę, druga ryba mi spadła. Oj, wkurzony jestem. Jest. Ten nie jest duży, ale nie chcę, żeby spadł. Jest całkiem sympatyczny. Ledwo co, zobaczcie.
Jest! Co jest grane? Znowu przywalił z pierwszego opadu. Ale garbus jest. Ja pierdzielę. Płakać mi się chce.
Postanowiłem zmienić wędkę, tą co miałem na dropshota, założyć główkę jigową, ponieważ ta wędka bardziej pracuje. Wcześniejsza, na którą łowiłem, miałem tyle spadów okoni, to jest wklejanka i po prostu górna część tylko pracuje tego wędziska. To był dobry wybór, ponieważ na trzy brania wyciągnąłem dwie ryby.
Tamten to był byk, a to to jest przedszkole w porównaniu do tamtego. Rybka. Zmieniłem gumeczkę i ta przynosi jeszcze lepsze efekty niż kanibal. Jest. Uff. Gruby. Znowu przy samym pontonie dziś. Normalnie stoi. Ja pierdzielę, proszę. Chociaż ty się nie zerwij.
Miarka, szybko, miarka. trzydzieści trzy centymetry. I do wody. Dobra. Poszedł. Woda. Poszedł ładnie. I do wody.
Zabrakło trochę szczęścia, żeby wyjąć rybki, ale te brania przy zachodzie słońca to coś pięknego. Życzę wszystkim wesołych i spokojnych świąt. Trzymajcie się, na razie.